Akademia Młodych Orłów ma na celu popularyzację piłki nożnej wśród dzieci, a w konsekwencji podniesienie poziomu polskiej piłki nożnej na wstępnym etapie szkolenia. Wiedza i doświadczenie idzie w parze z szacunkiem dla młodego człowieka i jego talentu. W Orlim Gnieździe panuje określona harmonia i porządek. Zasada łączenia piłki nożnej i nauki szkolnej buduje charakter piłkarza. Jego osobowość i siła psychiczna są obecne na boisku. Chcemy, by w naszej akademii zarówno sztab szkoleniowy, jak i dzieci, młodzież oraz ich rodzice tworzyli stabilne orle gniazdo ze ściśle określonymi celami.
Nacisk na edukację, wyniki w szkole oraz dyscyplinę w zachowaniu piłkarza to sedno funkcjonowania Akademii. Zapraszamy wszystkich na treningi Akademii Młodych Orłów do Międzyrzecza na Orlik na osiedlu Kasztelańskim osiem. Szukamy piłkarskich talentów. Przyjdź, sprawdź się.